To jest świecznik, który wykorzystywali hitlerowcy. Witam Was w jedynym tego typu muzeum, Muzeum Domu Śląskiego w Ziębicach, gdzie między innymi znajdziemy tak ciekawe eksponaty. Ten świecznik jest wzorowany na XVI-wiecznych germańskich świecznikach bożonarodzeniowych, a hitlerowcy zrobili z niego swego rodzaju trofeum dla żołnierzy SS, którym podarowywano go w zamian za zasługi dla tej zbrodniczej formacji. W czasie świąt Bożego Narodzenia palono w nim najpierw przez 12 dni świecę u dołu, w 13 dniu stawiano ostatnią świecę u góry. Jest on ozdobiony starogermańskimi wzorami, które miały służyć nowo tworzonej nazistowskiej religii.